Dzisiaj odbędzie się oficjalne zakończenie Miejskiej Ligi Piłki Nożnej. Właśnie skończyły się baraże do pierwszej ligi, bo nasza liga składa się z pierwszej i drugiej ligi. Cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem. Zresztą jak widać, tak również kibiców jest wiele. Cieszy to nas, pokazuje to, że warto takie ligi organizować. Wiadomo, jest to działanie promujące sport, ruch, a także w pewnym rodzaju też profilaktyczne, odciąganie od różnego rodzaju używek, bo ci często już dorośli, a nawet seniorzy, bo grają tu mężczyźni nawet po 50 lat, dbają o swoją kondycję i to jest też ten plus, że działamy też w pewien sposób profilaktyczny. Obie ligi mają po 10 drużyn, w zasadzie w tym sezonie będzie 10, bo teraz było to w pierwszej lidze 10 drużyn, a w drugiej 9.
Dzisiaj kończycie, jakie plany na przyszły rok?
No tak, można powiedzieć, że bez zmiany, z tym, że doszła jeszcze jedna drużyna, czyli gramy w pierwszej lidze, no i jest druga liga, na zakończenie są baraże o awans do pierwszej ligi. Pierwsze miejsce w pierwszej lidze zajęła drużyna Dobroplastu z Zambrowa. Tu trzeba wspomnieć, że nasze ligi zrzeszają właśnie drużyny z okolicznych miejscowości, więc jest to takie działanie ponadlokalne. Grają drużyny, tak jak wspomniałem, z Zambrowa, tych drużyn jest kilka. Tak dzisiaj były też drużyna w barażach ze Zbójnej, więc wiemy, że też drużyny nie tylko z Łomży, ale z okolicznych miejscowości.
Reprezentuję drużynę A. W sezonie zajęliśmy trzecie miejsce. Dzisiaj graliśmy baraż, który wygraliśmy i weszliśmy do pierwszej ligi.
Twoje indywidualne osiągnięcie z tego sezonu?
Król strzelców, najwięcej asyst i chyba tyle.
Pamiętasz, ile strzeliłeś? Ile masz asyst?
Około 30 bramek, asyst około 20.
Który to twój indywidualny sezon w Miejskiej Lidze Piłki Nożnej?
Teraz miałem długą przerwę, z 5 lat nie grałem w ogóle.
No i teraz wróciłem sobie, kopiemy w tej drugiej lidze na spokojnie i jest fajnie. No, chłopaki grają w różnym wieku, są chłopaki, którzy są młodsi, są, którzy są starsi. Jakiś taki jest miszmasz, jest to tak wyrównane. Jest w porządku, atmosfera jest fajna, nie spinamy się, raczej się bawimy, nie gramy raczej dla wyników, tylko żeby się pobawić. I jest okej.
Jaki plan na przyszły sezon, na pierwszą ligę w takim razie?
Dobrze się bawić dalej i chyba tyle.